Witam Państwa. Urzędowe ceny maksymalne. Myślę, że warto o tym powiedzieć kilka słów, ponieważ przynajmniej z moich obserwacji wynika, że zdania na ten temat są wciąż jeszcze podzielone. A zatem urzędowe ceny maksymalne, czyli wytyczanie przez państwo, ile za co wolno żądać. Kiedy i dlaczego rządzący politycy biorą się za ich ustalanie? Oficjalnie, jak twierdzą, czynią to po to, żeby chronić nabywców. Przed czym? Przed nadmiernym wzrostem cen rynkowych y, takich dóbr, które mają podstawowe znaczenie dla naszego życia. A tak naprawdę? Naprawdę to próbują w ten sposób odwrócić uwagę od siebie i przerzucić winę za drożyznę, jak zwykle na przedsiębiorców, na ich rzekomą chciwość, chęć szybkiego dorobienia się. Tak jest najłatwiej sprytnie połączyć gniew społeczny z podejrzliwością i zawiścią, niech popłynie w inną stronę. Henry JHazzlit w swojej książce Ekonomia w jednej lekcji stwierdził, że przyczyny nadmiernie rosnących cen są zazwyczaj dwie. Albo za mało towaru, albo za dużo pieniędzy. A ja śmiem twierdzić, że w ogóle jest tylko jedna i jest nią polityka. Bo obie przyczyny wymienione przez Hazlitta sprowadzają się właśnie do niej. Polityka tam, gdzie jej akurat być nie powinno, czyli polityka na rynku i polityka w gospodarce. Bo jak to, że może być za mało dóbr o podstawowym znaczeniu? Przecież dobra podstawowe to, jak sama nazwa sugeruje, te, które ludziom są najpotrzebniejsze. Przecież wszyscy przedsiębiorcy doskonale wiedzą, że najlepiej zarabia się na potrzebach najpilniejszych. No dobrze, skoro wszyscy przedsiębiorcy wiedzą, to czemu za mało dostarczają? To znaczy, że muszą istnieć jakieś przeszkody w tym dostarczaniu, przez które rynek nie działa jak powinien. Że co, że wobec tego trzeba ten rynek uregulować? A nie, nie. Dlatego właśnie nie działa, że politycy już go wcześniej uregulowali. Co oznacza uregulowanie? Ano, wprowadzenie przepisów, które czegoś zabraniają, coś nakazują, na coś zezwalają, ale pod warunkiem. A kto te przepisy ustanawia? No właśnie, kto?
A jak to się dzieje, że może być za dużo pieniądza? Tak samo. Jedna z definicji ceny mówi, że jest ona ilorazem, wynikiem dzielenia, jakby ktoś zapomniał, sumy nominałów krążącego na rynku pieniądza przez ilość wszystkich towarów i usług, jakie aktualnie są do kupienia. Jak dzielna, czyli ta suma pieniędzy rośnie szybciej niż przybywa tego, co można za nie kupić, to tym samym także wzrasta iloraz, czyli przeciętna cena. To oczywiste, proste jak konstrukcja cepa. Kto decyduje o ilości środka płatniczego, jaka trafi do obiegu? Rządzący politycy. Ktoś powie, że nie, że bank centralny. Hmm. A kto decyduje na przykład o doborze członków Rady Polityki Pieniężnej przy N B P w Polsce? O wyborze prezesa Narodowego Banku Polskiego, o składzie jego zarządu? Sprawdźcie Państwo. Doświadczenie z kilku ostatnich lat dostatecznie pokazało, na ile bank centralny jest niezależny od nacisków rządu na dodruk pieniądza. Zresztą wszędzie jest tak samo, ba, w ogóle sam temat stary jest jak świat. Na przykład w trzysta pierwszym roku naszej ery cesarz Dioklecjan określił w swoim edykcie, jakie mogą być ceny maksymalne na żywność w Imperium Rzymskim, ponieważ ta drożała wówczas w zawrotnym tempie, co groziło buntem, zwłaszcza najuboższych poddanych, ale prawdziwą przyczyną nie była chciwość jej dostawców, a praktykowane przez władcę i jego poprzedników psucie pieniądza, obniżanie w monetach zawartości szlachetnych metali złota i srebra, na przykład srebro zastępowano miedzią, którą powlekano cyną, po to, by wybić takich monet więcej, lecz wciąż z tym samym nominałem. W ten sposób władca sprytnie, choć należałoby tu raczej powiedzieć, że bezczelnie, tworzył sobie dodatkowe środki kosztem naiwnego społeczeństwa, ponieważ narzucane przez Cezara ceny były tak niskie, że często nie pozwalały przedsiębiorcom nawet wycofać poniesionych kosztów. Część z nich porzucała dotychczasową działalność, inni coraz częściej handlowali żywnością pokątnie w ramach tak zwanego czarnego rynku. Dioklecjan nie tylko nie zapewnił ludowi taniej żywności, ale spowodował, że zaczęło jej w ogóle brakować, przez co stawała się jeszcze droższa. W efekcie musiał zaprzestać regulacji cen, jak też zmienić system monetarny w imperium. Historia wielokrotnie pokazywała, że rządowa ingerencja w ceny to droga donikąd.
I nieważne, czy chodzi o ceny zboża, chleba, mięsa, mleka, gazu czy energii elektrycznej. A propos gazu i energii elektrycznej. Z jednej strony politycy różnymi tarczami próbują chronić odbiorców przed coraz wyższymi fakturami za ich dostawy. Z drugiej przyczyniają się do tego, że na tych fakturach pojawiają się coraz to nowe, wydumane, nienaturalne składniki. W cenę prądu wpisała się unijna rewolucja klimatyczna ze swoimi uprawnieniami do emisji C O dwa, które trzeba kupować i to coraz drożej. To w ramach walki z globalnym ociepleniem wdrożonej i zaawansowanej, mimo wciąż braku dostatecznych dowodów naukowych bezpośredniego wpływu C O dwa na to zjawisko. Ograniczenia ekologiczne wymuszają na producentach energii dodatkowe inwestycje podnoszące koszty. Przedsiębiorców generujących największe zapotrzebowanie na energię karzy się wyższymi obciążeniami, na przykład opłatą mocową. Rosnące ceny energii mają swoje uwarunkowania także w z dawna rosnącej akcyzie i rosnącym wacie. Przecież to nie są naturalne czynniki wpływające na cenę, ale właśnie te wydumane przez polityków unijnych i krajowych. Przypomniano sobie, że gaz jest paliwem kopalnym i stał się nieeko-, nieekologiczny, zwłaszcza wtedy, gdy wybuchła wojna na Ukrainie, a wraz z nią wybuchł gazociąg Nord Stream dwa. Chociaż jeszcze chwilę wcześniej nasi zachodni sąsiedzi zamierzali handlować jego nadwyżką z całą Europą. Czyż to nie polityka? Czy my w ogóle mamy normalny rynek zaopatrzenia w gaz i energię? Czy działa tu wolna konkurencja? Ale zostawmy gaz i energię, bo nie o nie tu w szczególności dzisiaj nam chodzi. Chodzi o urzędowe ustalanie górnych granic cen w ogóle. Ustalanie ceny poniżej rynkowej nie poprawi w jakiś istotny sposób dostępu do dóbr uboższym, wzmocni jedynie przewagę rynkową zamożniejszych, którzy mogąc dzięki temu kupować taniej, będą kupować więcej. A zatem, jak to zwykle bywa, dołoży się wielu starań, aby w gruncie rzeczy wrócić do punktu wyjścia. Pierwsza leniwa myśl podpowiada, no to żeby tak nie było, trzeba przy tym określić, ile komu wolno zakupić podstawowych artykułów, czyli wprowadzić ich reglamentację. Codzienne zakupy domowe na kartki, jak za okupacji albo jak za P R L-owskiej komuny. Ale po co na papierowe kartki? Jak można uruchomić dodatkową kartę elektroniczną albo kolejną aplikację na telefon, albo nowocześniej na chipa wszczepionego każdemu w ucho, dzięki czemu z pomocą sklepowych terminali dużo łatwiej będzie sprawdzić każdego, ile mu jeszcze przysługuje towaru w tym miesiącu. W końcu mamy dwudziesty pierwszy wiek.
No dobrze, ale żarty na bok. Każda forma reglamentacji ma to do siebie, że działa dokładnie jak wprowadzenie drugiej równoległej waluty w państwie obok już istniejącej, bo sam pieniądz przestaje już być wyłącznym uprawnieniem do dokonania zakupu, zaczyna mieć odtąd jeszcze narzucony dodatkowy warunek. Kiedy taki szlaban na drodze pieniądza osłabia go, powoduje, że porusza się on na rynku wolniej, niczym biegacz, który biegnąc musi jeszcze skakać przez płotki, a to z kolei spowalnia całą gospodarkę, wskutek czego wkrótce zacznie brakować już nie tylko artykułów podstawowych. Bawiąc się w reglamentację, co należy podkreślić, i ceny urzędowe, rządzący w istocie nieudolnie próbują robić to, co normalnie samo z powodzeniem działoby się na wolnym rynku, niejako automatycznie dzięki swobodnym cenom, które rosnąc lub spadając informują o poziomie zapotrzebowania. Oni natomiast, mówiąc obrazowo, z mozołem i kosztownie próbują ręcznie dopasowywać popyt do podaży i vice versa. Nie może to przy-, przynieść pozytywnych rezultatów, ponieważ reglamentując towary, cały czas trzymają popyt w ryzach, a jednocześnie ograniczając wzrost cen, nie motywują tym samym do zwiększania podaży brakujących dóbr. Dlaczego właściciele firm dostarczających artykuły podstawowe mają nie mieć prawa do normalnego zarobku, takoż ich pracownicy realnych perspektyw na podwyżki płac, w przeciwieństwie na przykład do producentów artykułów luksusowych i ich personelu, którym nie narzuca się takich ograniczeń cenowych? To chcemy w końcu mieć więcej dóbr podstawowych, czy nie? Paradoksalnie wychodzi na to, że rządzący ograniczają wynagrodzenie tym, którzy tworzą najpotrzebniejsze rzeczy. Taki stan może jedynie doprowadzić, jak za Dioklecjana, do jeszcze większych braków deficytowego towaru lub do całkowitej zamiany oficjalnego handlu nim w czarny rynek. Tym bardziej dla niektórych opłacalny, im większe będą nakładane nań rygory i kary. Druga leniwa myśl podpowiada, a może wobec tego jakby tak ustalać tę dopuszczalną granicę maksymalnej ceny, ale tak, tak zwanym krakowskim targiem, żeby i nabywca, i dostawca artykułu podstawowego byli w miarę zadowoleni, czyli ustalać ją tak nieco niżej rynkowej, ale blisko. No ale skąd urzędnik państwowy, który wtedy miałby to robić, w ogóle wiedziałby, jaka jest cena rynkowa, do której miałby się odnieść, skoro jej po prostu nie będzie, bo na ten towar będą już tylko urzędowe.
Czy może ma wciąż bazować na tej ostatniej sprzed wielu lat? Z tego samego powodu do bani byłaby, żeby nie użyć wulgarnego wyrazu, do bani byłaby trzecia możliwa myśl, myśl leniwa, żeby państwo wypłacało przedsiębiorcom jako subwencję utraconą różnicę zysku, równowartość pomiędzy ceną urzędowo narzuconą, zbyt niską, a rynkową, no też do bani, no bo jak już zauważyliśmy, jak tę ostatnią ustalić, kiedy już jej nie ma. A poza tym, jak to, że państwo by wypłacało subwencję, państwo by wypłacało. Rząd ma tylko pieniądze podatnika, czyli naprawdę to tę subwencję finansowałby nie tylko podatnik bogatszy, ale i ten, który miał rzekomo mieć możliwość nabywania po cenie obniżonej, ten, dla którego to wszystko przecież wymyślono. Jest przy tym jeszcze jedna kwestia, taka subwencja, wyliczana przecież jako pewna wielkość statystyczna, jednakowa dla całego kraju, podobnie jak zresztą sama cena urzędowa, nie uwzględniająca żadnego zróżnicowania, z pewnością nie byłaby wystarczająca dla tak zwanych markowych producentów dbających o jakość i w związku z tym wytwarzających z droższych surowców. Istniałoby za to całkiem realne zagrożenie, że w tym czasie powstawałoby sporo firm udawanych, jedynie pozorujących poważną produkcję, a faktycznie zakładanych tylko dla podpięcia się pod rządowe subsydia. Dokładnie tak, jak mamy teraz, kiedy celem wielu firm nie jest żadna innowacyjność, konkurencyjność, a, je, a jedynie bezproduktywne wiszenie na funduszach publicznych, w tym unijnych. Taki stan nabijałby koniunkturę gorszych zamienników i pogarszał jakość całej gospodarki. W kolejce czeka jeszcze czwarta, leniwa i zarazem niebezpieczna koncepcja. Skoro dostawcy artykułów podstawowych narzekają na rosnące koszty, pod presją których, nie znaj- pod presją których się znajdują, objąć kontrolą nie tylko wysokość cen dóbr finalnych, czyli tych znajdujących się na samym końcu łańcucha produkcji i dostaw, ale także ceny poszczególnych jego ogniw, materiałów, półproduktów, usług podwykonawczych. Inaczej mówiąc, ustalanie urzędowych cen i reglamentację dość szybko rozciągnięto by praktycznie na wszystko lub prawie wszystko, a to pociągnęłoby za sobą monstrualny i absurdalny rozrost biurokracji państwowej, jeszcze większy, wraz z jej kosztami, kosztami dla nas i represjami. Jak zaznaczyłem na wstępie, rządzący politycy, ustalając, jakie mogą być maksymalne poziomy cen, Usiłują przerzucić odpowiedzialność za swoją ignorancję na winowajcę zastępczego, na przedsiębiorców. Nie dość, że nie poniosą konsekwencji, to jeszcze podniosą sobie P R-owskie słupki poparcia społecznego jako dobrodzieje i obrońcy uciśnionych. Każda okazja na regulowanie, w cudzysłowie, czegokolwiek, to dla nich zarazem okazja na poszerzenie i umocnienie władzy nad społeczeństwem i przewagi politycznej nad konkurentami. Każdy pretekst do uruchomienia jakichś nowych rządowych dotacji to także szansa na odkrojenie przy okazji kolejnego soczystego połcia dla siebie prywatnie. Na koniec warto zacytować Aleksandra Hamiltona, jednego z ojców założycieli Stanów Zjednoczonych. Bas-, bardzo pasujące tu słowa: władza nad środkami utrzymania człowieka oznacza władzę nad jego wolą. Być może przedstawiona przeze mnie treść jest Tobie dobrze znana, ale może warto zapoznać z nią Twoich znajomych. Jeżeli Twoim zdaniem ten odcinek jest pożyteczny, pomóż nam w dotarciu do jak największej liczby odbiorców. Nie tylko zostawiając pod nim lajka, ale przede wszystkim udostępniając go na swoim profilu w mediach społecznościowych. To jest dla nas bardzo ważne. Dziękuję za poświęcony czas. Życzę powodzenia i mimo, mimo wszystko wciąż spokoju. Do widzenia. Do usłyszenia.